Witajcie kochani, witajcie w tym odcinku. Chciałem Wam pokazać grzyby, które już widzieliście w poprzednim, czyli krwistoborowik purpurowy. Zobaczcie, jak pięknie rosną. Tam troszeczkę przede mną macie trzy owocniki, tutaj dwa i kolejne trzy po tej stronie. Chyba trzy, tak, tylko trzy. Ogólnie tych owocników jest troszeczkę więcej. Spotkałem też w korzeniach jednego buka dwa owocniki. Wszystko wychodzi na to, że ten rok na kolorowe borowiki, w tym na krwistoborowika purpurowego, jest dobry. Jest to gatunek, który jest w Polsce dość rzadki. Kilka miejsc, gdzie jest spotykany. W moich okolicznych lasach do znalezienia. Już tu kilka osób poinstruowałem, jak spotkałem je w lesie, żeby nie zbierali tego gatunku, bo jest i tak niejadalny, a jest bardzo ładny. Jak traficie w dobre miejsce, to kilka sztuk w jednym potrafi być. W tym roku mam trzy różne lokalizacje, gdzie udało mi się spotkać tego krwistoborowika purpurowego. W tych małych owocnikach wyraźnie widać tą siateczkę, kapelusze z tym lekkim odcieniem różu. Na ten moment, kiedy nagrywam, one są małe i zaczyna kropić, więc ja się będę zbierał, ale wy nie odchodźcie, zostańcie, bo zaraz zobaczycie kolejny ciekawy gatunek. A ten gatunek grzybów znacie. Mleczko się z niego nie leje. Mam nadzieję, że już wiecie, jak rozróżnić gołąbki. Owocniki z blaszkami, ale bardzo charakterystyczna struktura na kapeluszu. Mam dla Was więcej owocników, żebyście się mogli lepiej im i dokładniej przyjrzeć. A jest to gołąbek zielonawy. Bardzo smaczny grzyb. Właśnie przez ten swój kolor zielony. W dalszej części filmu powiemy sobie, na co uważać. Na samym początku chciałbym, żebyście się przyjrzeli tym owocnikom, jak one wyglądają. Sam owocnik składa się z kapelusza z hymenoforem blaszkowym i trzonem, bez żadnych dodatków. W postaci pochwy czy w postaci pierścienia ten trzon jest walcowaty, tempo zakończony u spodu. I czy to jest młody owocnik, czy starszy owocnik, wszystkie te trzony wyglądają podobnie. Ale najciekawszy jest z tego wszystkiego kapelusz. Jak widzicie, ten kolor zielony i można zauważyć takie drobne łuseczki, takie spękania, jakby ta cała struktura najpierw popękała i potem pęknięcia zostały na tym kapeluszu. I to jest bardzo charakterystyczne dla tego gołąbka, dla tego gatunku. I te spękania możemy zauważyć i u starszych owocników, i u właśnie młodszych owocników. Na pewno u młodszych owocników będą mniej widoczne. Możemy go spotkać i w lasach liściastych, oraz w lasach iglastych. Tutaj macie przykład gołąbka zielonawego o takim bardziej błękitnym kolorze z lasu właśnie iglastego, a wcześniejsze owocniki widzieliście z lasu liściastego. Ale wiecie, to jest grzyb blaszkowy zielony. Ja Wam wspominałem wielokrotnie, żeby grzybów blaszkowych, zielonych i białych unikać. Jeżeli nie interesujecie się grzybami, to nie eksperymentujcie sami. Może akurat natkniecie się na coś śmiertelnie trującego. I właśnie takim grzybem śmiertelnie trującym, który można by było, ale bardzo ciężko, ale oczywiście można pomylić właśnie z gołąbkiem zielonawym, jest to muchomor zielonawy, dawniej zwany jako sromotnikowy. Jeżeli w szkołach zapytacie, jak wygląda muchomor sromotnikowy albo kogokolwiek, to większość albo nie wie, albo mówi, że to jest ten czerwony w białe kropki, jak podacie nazwę sromotnikowy. Dlatego nazwa sromotnikowy została zmieniona na nazwę zielonawy, żeby już ta nazwa nam coś mówiła, przynajmniej o kolorze tego śmiertelnie trującego muchomora. Jak wygląda taki muchomor zielonawy, o którym zrobimy sobie oczywiście też osobny film. Posiada pochwę, która jest widoczna już od najmniejszego owocnika do bardzo dużego owocnika. Tak samo posiada pierścień. Ten pierścień jest zawsze wiszący w dół. On może być częściowo zjedzony lub może go brakować właśnie przez objedzenie różnych robaczków, ale z reguły ten pierścień jest na trzonie. I sam owocnik od góry ma kolor zielonawy, taka szczotkowana zieleń. I jak sami widzicie, można się nieźle naciąć, zbierając tylko sporadycznie grzyby, nie interesując się tym tematem. Teraz przejdźmy do kolejnego ciekawego gatunku, który możemy spotkać właśnie w lesie liściastym, takim bukowym i w różnych lasach liściastych, a jest nim piaskowiec kasztanowaty. Niezwykle charakterystyczny grzyb, jak popatrzymy na sam owocnik, z racji swojego koloru, z racji trzonu, który ma też taki bardzo kasztanowaty i gładki. W sumie gładki to może na wyrost powiedziane, lekko spękany albo taki drobny wzorek jak na krasnoborowiku ceglastoporym. Sam owocnik, jak widzicie, ma bardzo drobny i bardzo mocno zbity hymenofor, czyli te rurki od spodu. One są takie bardziej białe niż kremowe. Jest gatunkiem jadalnym, można go spokojnie zbierać, ale starsze owocniki strasznie śmierdzą. Mają taką woń rybną, ale taką nieprzyjemną rybną. Jeżeli chcecie pozbierać piaskowce, to raczej starać się zbierać młode, obwąchać, czy któryś już nie śmierdzi. Jest to ogólnie bardzo twardy i kruchy grzyb.
Próba na przykład wygięcia trzonu kończy się zawsze jego ułamaniem, ale też bardzo charakterystyczny ma przekrój. W przekroju się nie przebarwia, ale zobaczcie, że w tym przekroju ten trzon jest pustawy. On będzie tak pustawo-komorowy, może być poprzecinany takimi poprzeczkami, ale to wszystko możecie zobaczyć w innych moich, poprzednich moich filmach. Na tym filmie pokazuję Wam akurat aktualne, które u mnie się pokazały. I jeszcze kilka ciekawostek. Jednym z nich jest piękny żółciak siarkowy, który rósł na pniu. Spotkałem go w ośrodku wypoczynkowym, kiedy byłem na urlopie. Bardzo ładny owocnik. Obserwowałem sobie go od takiego bardzo malutkiego, ale tylko raz go oczywiście nagrałem. Bardzo żółciutki, widać, że świeży, nieprzerośnięty. Teraz spotkałem pięknego wrośniaka różnobarwnego. Grzyb o mega właściwościach prozdrowotnych. Potrafi odbudować układ immunologiczny u człowieka. Ludzie po nowotworach potrzebują różnych wspomagaczy, żeby odbudować swój układ immunologiczny i wzmocnić swój organizm. I ten oto gatunek posiada takie właściwości. Sam owocnik jest bardzo mocno strefowany, obrasta właśnie pnie. Jest troszeczkę grubszy od skórników, które są bardzo cienkie jak liście. Ten już ma taką swoją kilkumilimetrową grubość. I hymenofor od spodu jest biały. Widać na nim takie drobne pory. Grzyb całoroczny, on fajnie pojawia się właśnie po dłuższych opadach. Wtedy te grzyby nadrzewne ruszają. Tak jak samo jak w tym przypadku możecie zauważyć łuszczak zmienny albo łuskwiak zmienny. Te dwie nazwy mogą się Wam przewijać. I ten łuszczak zmienny jest też grzybem jadalnym, ale teraz zbliżamy się w stronę jesieni, więc będą pojawiały się hełmówki. Dla takich osób, co mniej interesują się grzybami, może być już jakieś ryzyko zebrania hełmówki jadowitej, trującej, a nawet w pewnych przypadkach może być śmiertelnie trująca. Ale pomyślicie, że nic ciekawego u mnie nie rośnie. Grzyby z poprzednich odcinków, czyli płowiec pofałdowany. W pierwszy dzień po powrocie odwiedziłem lasy, zobaczyć, jak to wygląda. Możecie teraz zwrócić uwagę, ile tych owocników wyrosło. Uwierzcie mi, to nie są żadne ustawki. Tak te grzyby rosły. Różnie spotykam, czasami po kilka owocników, czasami po kilkanaście owocników, ale oczywiście musi mieć dogodne warunki dla siebie. Kolejny ciekawy gatunek jest chroniony, ale nie miejcie do mnie pretensji o ten owocnik, bo ja dla Was chciałem wyhodować wszystkie te owocniki, żeby były duże. No ale przecież nie tylko ja chodzę po tym lesie, <laughs> więc dlatego te grzyby czasami zdarza się, że są wyrwane. Co prawda jeszcze sporo owocników mi tutaj zostało, ale na tym jednym owocniku i w sumie drugim, bo też Wam tutaj pokażę, jest też wyrwany. Ja go tylko tak przyłożyłem do kadru.
Pokażę Wam, jak wyglądają te właśnie borowiki. Teraz to gorzkoborowik korzeniasty, dawniej znany jako borowik korzeniasty. Ile w tym jednym miejscu tego gorzkoborowika możemy zobaczyć? Tam w oddali jest jeden. Tu po lewej mojej stronie są dwa owocniki. Z tej strony też widzicie jeden, kolejny i tam jeszcze z tyłu kolejny. A tam jest taki bardzo malutki na samym końcu, którego z tamtej odległości nie zobaczycie. No i tutaj dwa. W jednym miejscu tych gorzkoborowików jest sporo, no ale tak jak już mówiłem, nie unikniemy tego, że pewnie część z nich będzie wyrwana. Na szczęście ta osoba wyrwała tylko dwa owocniki, albo to były dwie osoby. Zobaczcie sobie, jak wygląda. Kapelusz koloru takiego brązowo-szarawego, no bardziej szarawy niż brązowy, coś mniej więcej pokroju stalowego. Ciężko to opisać. Jestem facetem, musicie mnie zrozumieć. Z tymi moimi kolorami to jest różnie. Ja mam tylko trzy podstawowe kolory. Hymenofor, rurki bardzo ciasno zbite, drobne, żółciutki, brzeg kapelusza lekko podwinięty w stronę hymenoforu, trzon żółtego koloru. W miejscach uszkodzenia będzie się przebarwiał, będzie blednął i sam trzon zawsze jest baryłkowaty. To mają to do siebie te owocniki, że one są krępe, takie baryłkowate. Są gorzkie, paskudne w smaku. To może zrobimy przekrój takiego jednego owocnika, tego już wyrwanego. Trzeba to zrobić delikatnie, za jednym cięciem, żeby przekrój wyszedł nam równy, nieposzarpany. Jak możecie zauważyć, bledną na całej długości owocnika, tylko trzon w samym dole, możecie zauważyć, zostaje żółciutki. No to kochani, będziemy kończyć ten przydługawy odcinek. Jeżeli Wam się podobają filmy, które dla Was nagrywam, to zróbcie tak jak na przedstawionej prezentacji, a po kliknięciu subskrypcji tego dzwoneczka dostaniecie powiadomienia, że coś kolejnego wstawiłem. Ja będę kończył. Do usłyszenia. Cześć. Pa. I jak wcześniej wspominałem, aż przeleci sobie samolot. Tak to jest z nagrywaniem. Coś mnie czacha dym boli.